P G L Major Stockholm dwa tysiące dwudziesty pierwszy niestety powoli przechodzi do historii. Powoli, dlatego, bo jeszcze ciągną się jakieś tematy związane chociażby z Pick'emem, ciągną się tematy związane z inwestycjami, ale de facto ten cały esportowy dział został trochę zamknięty. I w dniu dzisiejszym postanowiłem się zastanowić nad tym, jaki był ten turniej, co on de facto wniósł do świata Counter-Strike'a Global Offensive i czy na coś takiego czekaliśmy po dwóch latach. Gdyż jak pewnie wiesz, z wiadomych powodów przez ostatnie dwa lata nie uświadczyliśmy żadnego majora w świecie Counter-Strike'a Global Offensive, co było dla nas dość takie w pewnym sensie szokujące, gdyż zawsze te dwa majory w ciągu jednego roku miały miejsce, a to tak na sprawę od Rio dwa tysiące dwudziestego, który został odwołany, cały czas nie dostaliśmy żadnego turnieju, był ok, R M R, ale to umówmy się, to nie był major, tak? W każdym razie P G L Major Stockholm dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pierwszy major z pulą dwóch milionów dolarów, naprawdę to jest dla nas dość ciekawe. To oczywiście jest w żaden sposób jakby niewspółmierne z tym, co się dzieje już we sporcie, gdyż tam w LoLu czy w Docie te nagrody są naprawdę wystrzelone w kosmos i one tam są w dziesiątkach milionów. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij koniecznie na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako piętnaście, który daje ci piętnaście procent bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. Ale no cóż, cieszmy się tym, co mamy, pula dwukrotnie większa niżeli poprzednio. Możemy zobaczyć to, co oczywiście już na pewno wiesz, zwycięzca Navi oraz drugie miejsce G dwa. Muszę przyznać, że jak chodzi o esportowe emocje, o esportowe walory tego turnieju, to już pozostawiam wam do dyskusji na dole w komentarzach, gdyż ja osobiście jakoś turbo dużo nie oglądałem, oglądałem bardzo niewiele, bym nawet powiedział, a wy jeżeli oglądaliście, też możesz napisać, czy tobie dostarczyło takich emocji, jakich się właśnie spodziewałeś, czy ten major był satysfakcjonujący pod tym względem i tak dalej, i tak dalej. To jest oczywiście faza playoff, czyli ta najważniejsza. Tutaj zatrzymując się na chwilę przy tym systemie, muszę przyznać, że jak on był wprowadzany jakoś pięć lat temu, tak uważałem go i ogólnie całe community uważało go za totalnie bezsensowny, tak teraz muszę przyznać, że on jest wręcz idealny według mnie, jeżeli chodzi o Counter-Strike'a Global Offensive. Naprawdę, pomimo że to jest faza tylko i wyłącznie jakaś tam grupowa, ten system szwajcarski dostarczy naprawdę ciekawych emocji, jest to według mnie bardzo dobrze zbalansowane, ale to jest oczywiście moja subiektywna opinia, ja tak uważam na podstawie moich jakichś tam odczuć i tak dalej, i tak dalej, także daj też znaka, co o tym myślisz. Jak możemy zobaczyć, to są najlepsze drużyny, jeżeli chodzi o obecny czas. Ranking oczywiście H L T V również został zaktualizowany. Dokładnie miało to miejsce wczoraj, gdzie G dwa, czyli tak naprawdę finalista tego to właśnie majora, uplasował się siedem pozycji wyżej niżeli względem poprzedniego właśnie to rankingu. Teraz na drugim miejscu, na pierwszym oczywiście dalej Navi. Jak możemy zobaczyć dalej, tutaj mamy już różne rotacje, ale tego jakoś bardziej to nie będę omawiał. Otóż padło kilka ciekawych rekordów, jak aktualnie znajduje się na takim wpisie na H L T V, podlinkuję wam oczywiście jako źródło na dole w opisie tego filmu. Możemy zobaczyć, że ponad prawie że trzy miliony osób tak na dobrą sprawę zobaczyło właśnie to, ten turniej, także to jest naprawdę bardzo ciekawa liczba. Jeżeli chodzi o najwyższe piki, tutaj liczba jest dość sporna, gdyż z jednej strony został on ustanowiony na milion dziewięćset tysięcy, jak możemy tutaj zobaczyć, kiedy to właśnie miało miejsce podczas e, ostatniego, to możemy zobaczyć Majora, powtórzę jeszcze raz, milion dziewięćset tysięcy graczy patrzących na grę w jednym momencie, naprawdę bardzo ciekawy wynik. Co prawda niestety podjazdu nie mamy do chociażby Lola, który uplasował się na poziomie nawet powyżej trzech milionów, ale myślę, że ten milion dziewięćset dalej jest dość e, ciekawą statystyką. Natrafiłem jeszcze informację, że ten wynik jest troszeczkę wyższy, przez wzgląd na to, że zosta-, zostały dodane jeszcze do statystyk e, inne to właśnie dane z innych to powiedzmy streamów i tak dalej, i nowy pik uplasowałby się na poziomie coś około dwóch milionów siedmiuset, około prawie że pięćdziesięciu Tysięcy graczy, także bardzo ładna statystyka. Wtedy C S G O już by tutaj był naprawdę top of the top praktycznie. Byśmy tutaj byli no zdecydowanie poniżej tylko Just Chatting i Lola i Special Events, czyli no powiedzmy to sobie tylko jeżeli chodzi o samą grę poniżej Lola. Także jeżeli ktoś ci mówi, że Counter-Strike umiera albo że Counter-Strike już tak na dobrą sprawę nie ma wielkich jakichś tam szans, no to pokaż mu koniecznie te statystyki i one mówią chyba same za siebie. Jeżeli chodzi jeszcze o wykresy, może zostaniemy sobie trochę przy tym. Możemy zobaczyć, że ten turniej tutaj troszeczkę wspomógł nam, jeżeli chodzi o właśnie to liczbę graczy. Czyli możemy sobie zobaczyć od ostatnich sześciu miesięcy, może nawet sobie roczny zobaczę. Możemy zobaczyć, że cały czas mieliśmy gdzieś tam tą spadkową tendencję, nie tak ciekawie się działo. Wyjście operacji bardzo pobudziło Counter-Strike'a. Możemy zobaczyć, że jeszcze w sierpniu liczba graczy to było siedemset tysięcy, a teraz mamy już, mieliśmy, uwaga, prawie że dziewięćset tysięcy. Także to jest bardzo ciekawy wynik, bardzo się cieszę, że tak to miało miejsce. To było też gdzieś do przewidzenia mniej więcej, bo jednak tak jak to was ostrzegałem, tak jak to mówiłem, będą większe ruchy na markecie, będzie więcej graczy, także będzie na co patrzeć, to jest też na pewno bardzo ciekawe. Jeżeli chodzi o same przedmioty, system dropów i tak dalej, muszę przyznać, że Valve troszeczkę, no niezbyt ciekawie zagrało, jeżeli chodzi o inwestorów, tak? Zobaczymy tak na dobrą sprawę, jak będzie promocja, gdyż jeszcze cały czas jestem na etapie dziewiątego listopada, kiedy to cały czas tak na dobrą sprawę nie widzimy nowej promocji, nie wiemy, czy ona będzie miała miejsce, kiedy zostaną dodane autografy i tak dalej, i tak dalej. Także ja jeszcze tego turnieju, tak jak to mówiłem, nie kończę, bo jeszcze dla mnie po prostu on się dalej ciągnie do momentu, kiedy to wszystko nie zostanie wprowadzone i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy, że tutaj ostatnie te przedmioty, co wam też pokazywałem wczoraj, troszkę sobie podupadły na wartości, ale to jest głównie spowodowane tym, że właśnie zbliża się najprawdopodobniej update, czy jakieś takie dodanie nowych to właśnie przedmiotów, także o tym na pewno nie, warto, nie możemy zapominać. To ile kosztuje kapsułka, to jest jakiś obłęd, słuchajcie, sześć pięćdziesiąt za tą kapsułkę, ona sobie cały czas tutaj drożeje. Wczoraj mówiłem, że nie warto już w nią inwestować, będzie cały czas taniała, dzisiaj kosztuje z pięciu dziewięćdziesiąt na sześć zero pięć, także no gdzieś tam nie, nie zwróciła się ta inwestycja jeszcze, bo jeszcze nie mamy pokrycia tego właśnie takiego najniższego punktu, aczkolwiek trzeba wiedzieć, że ona sobie idzie do góry, warto wiedzieć, że na rynku jest jej bardzo, bardzo mało, bo ludzie cały czas to wymieniają, jednak ten ban siedmiodniowy ze strony Valve zmienił me-, masakrycznie dużo, jeżeli chodzi w ogóle o cały system związany z ekonomią, z inwestowaniem w świecie Counter-Strike Global Offensive, także tutaj mamy bardzo dużo wniosków i bardzo dużo ciekawostek na powiedzmy sobie kolejny turniej, który na pewno będziemy musieli obczajać, będziemy mieli naprawdę dużo danych do przeanalizowania. Jeżeli chodzi o kolejnego majora, to jak się dobrze nie mylę, ma być jakoś w, w marcu, coś takiego, ale to też jeszcze niepotwierdzone info, z tego co mi wiadomo, może oczywiście podzielić się na dole w komentarzu. Także pod względem inwestycji ten major no tak troszeczkę kuleje, bo jednak nie do końca wiadomo co jest, ale z drugiej strony to, że nie wiadomo, to, że to nie jest wszystko takie czytelne i takie przejrzyste jak było zawsze, no to też może być dla nas dość interesujące, może na podstawie tego będziemy mogli wyciągnąć jakieś ciekawe to wnioski, jakieś ciekawe ruchy na markecie zobaczymy. Za tym idzie też możliwe, że poinwestujemy sobie przy tym dość ciekawie. Ja osobiście muszę przyznać, że bardzo się cieszę, że ten major wreszcie się odbył, no bo jednak brakowało tego trochę, tak? No jednak e-sport no żyje takimi turniejami, żyje takimi lanami i tak dalej, i tak dalej. Jak powiedzmy to sobie, ja nie jestem taką osobą, która będzie oglądała mecz od początku do końca, która będzie śledziła wszystko, będzie wszystkich graczy pamiętała i tak dalej, i tak dalej. Tak pomimo to nawet naprawdę sprawiało mi to wielką frajdę, żeby od czasu do czasu sobie zobaczyć, jaki tam jest wynik, zobaczyć jakieś ciekawe akcje, czy oglądać nawet kawałek majora, kawałek finału, także to akurat bardzo było dla mnie ciekawe i bardzo się cieszę, że coś takiego miało miejsce. Mam nadzieję, że większych przypałów z organizacją tego typu turniejów nie będzie w przyszłości i że będziemy mogli się cieszyć jeszcze to wyższymi statystykami. Ja osobiście bardzo się nastawiam teraz pozytywnie, jak chodzi o rynek, o to wszystko, co się teraz będzie działo. Wiesz, tak jak to wam pokazałem na wykresach, tak jak to wam pokazywałem na rynku, no powoli dochodzimy do tego momentu, kiedy to już możemy, no nie, że oficjalnie zakończyć, ale powoli już tam gdzieś patrzymy przez palce na ten wielki wylew, który miał miejsce na markecie kilka miesięcy temu, jak możemy sobie zobaczyć na ten wielki spadek, który tutaj rozpoczął się w czerwcu. Cały czas mogliśmy zobaczyć, że ceny sobie spadały, na przykład takiego Redline'a, który też mówiłem wielokrotnie, że on dużo tutaj nam mówi. Spadek z poziomu osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu nawet złotych na około pięćdziesiąt złotych, na około pięćdziesiąt złotych i teraz mamy wreszcie zatrzymanie się tej tendencji spadkowym, spadkowej, wreszcie mamy jakąś stagnację i jest szansa, żeby to szło w dobrym kierunku. Przed nami święta, przed nami chiński Nowy Rok, przed nami koniec operacji, przed nami nowa skrzynka, koniec kontestu Dreams and Nightmares, także naprawdę się będzie teraz działo. Jestem bardzo pozytywnej myśli, cieszę się, że ten major wyglądał tak, jak wyglądał. No i teraz tylko, żeby nie spieprzyć inwestycji i naprawdę będzie klasa.